Podobno od dziś jest nowa gazetka w sklepie Action.
Więc idziemy sprawdzić, co takiego nowego w tym sklepie się pojawiło.
Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
<laughs> O matko i córko, to nie vlog, to nie vlog, to przegląd sklepu Action. Jest to nowość na naszym kanale. Mamy nadzieję, że się Wam spodoba. Nagrywamy to w zasadzie to na Waszą prośbę i na Waszą prośbę, tak, dokładnie.
Pierwszy raz. I pierwszy raz. <laughs>
Więc już teraz zostawcie łapeczkę w górze pod tym odcinkiem, a my idziemy buszować po sklepie.
Od razu po wejściu do sklepu zauważyłyśmy grill ogrodowy. Kto nie lubi grillować? Wydaje nam się, że pomocne przy grillowaniu mogą być dwie półeczki oraz to, że ten grill ma kółka, które mogą pomóc przy przemieszczaniu tego grilla. Średnica wynosi czterdzieści pięć centymetrów, a cena to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Grillować możemy też w takim koszu do grillowania. Jego wymiary to trzydzieści trzy na dwadzieścia dziewięć i pół centymetra, kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
A jeżeli szukacie akcesoriów plażowych, to idealnym będzie ta mata plażowa z oparciem. Jest to produkt składany, który bardzo łatwo ze sobą zabrać dzięki niewielkim rozmiarom i uchwytowi. Jest dostępny w różnych kolorach, a kosztuje tylko trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Planujesz wkrótce festiwal? Postaw na błyszczące diamenciki, które ozdobią Twoją twarz lub włosy. Za trzy dziewięćdziesiąt pięć kupisz te samoprzylepne naklejki w różnych stylach, w różnych kolorach.
I coś, co mnie totalnie zdziwiło i coś, czego się nie spodziewałam, to case'y marki Ideal of Sweden. Mam wrażenie, że te case'y kiedyś były bardzo drogie, a teraz w Action możecie dorwać je za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wow. Ale wow. <laughs> O co chodzi? Ładowarka trzy w jednym naładuje Twój telefon, smartwatch i słuchawki jednocześnie. piętnaście watów mocy, elegancki design i pełna wygoda. Wszystko w jednym miejscu już za czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć.
A za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć możecie mieć już ten szklany dzbanek na wodę z kranikiem. Dostępny jest w dwóch kolorach, w takim zielonym oraz transparentnym. Ten kranik jest z plastiku, ale sam dzbanek ze szkła, więc myślę, że jest on wart uwagi. No i zobaczcie, jak duży jest ten otwór. Dzięki temu możecie z łatwością włożyć do tego dzbanka owoce oraz lód. Pojemność tego dzbanka to trzy litry, więc myślę w sam raz.
Taki termos przyda się zarówno zimą, jak i latem, dlatego że nadaje się do zimnych i gorących napojów. Ten termos jest w kolorze złotym, swoją drogą wygląda przepięknie i wyprodukowany jest ze stali nierdzewnej, a jego pojemność to pięćset mililitrów.
Znalazłyśmy też duży basen z ramą Intex. Jego wymiary to trzysta na dwieście, a wysokość siedemdziesiąt pięć centymetrów.
Więc jest naprawdę spory. W opisie produktu możemy znaleźć informację, że jest łatwy do złożenia oraz wykonany z materiału odpornego na uderzenia i ścieranie. I kosztuje tylko dwieście osiemdziesiąt pięć złotych. A jak Wam się podoba ten piękny wazon w kształcie cytryny? Bo nam bardzo. E, kosztuje tylko dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i skradł nasze serca. E, na stronie widziałam, że jest dostępna także ta truskawka w kolorze czerwonym, ale u nas w sklepie była tylko w kolorze różowym. Szkoda.
Teraz trochę tańsza, ale moim zdaniem tak samo urokliwa opcja, czyli wazon ceramiczny z owocami. I mamy tutaj pomarańcze oraz cytrynki. Możecie kupić go za siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
A ten wazon wykonany z przezroczystego szkła pasuje do każdego wnętrza. Jego wysokość to dwadzieścia dziewięć centymetrów, a cena to tylko siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
W oko wpadły mi takie przepiękne obrazy z płótna w różnych wariantach, bardzo kolorowe, kwieciste. No jest to idealna dekoracja do każdego pokoju na lato. I sam ten wygląd bardzo mnie przekonuje, ale cena powala z nóg, dlatego że te obrazy kosztują tylko dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Tutaj opcja do bardziej stonowanej przestrzeni, ale muszę przyznać, że ten wariant też bardzo mi się spodobał, tylko jest nieco droższy, ponieważ kosztuje on trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Gdybym nie miała dwóch psów, które bardzo się lenią, na pewno zdecydowałabym się na kupno tej przepięknej beżowej narzuty. E, wykonana jest w stu procentach z bawełny, zasługuje to dlatego na naszą uwagę. E, do tego m-, jest dość duża, jej wymiary to dwieście czterdzieści na dwieście dwadzieścia centymetrów, no i moją uwagę, e, zwraca też przepiękny beżowy kolor.
Dodaj wnętrzu energii tymi poszewkami w słonecznych, geometrycznych wzorach. To idealny akcent do nowoczesnego salonu lub sypialni, miękka, przyjemna w dotyku i kosztuje tylko trzynaście dziewięćdziesiąt pięć. A jeżeli chcecie odświeżyć na przykład letni taras bądź jakiś domek letniskowy, no to ten dywan na pewno spełni to zadanie. Kosztuje sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć.
Ta stylowa latarenka L E D, y, nadaje się i do Twojego salonu, i do sypialni oraz na taras. E, nada przyjemny, przytulny nastrój każdemu wnętrzu. Wykonana jest w różnych kształtach, a dostępne są dwa kolory, taki beżowy oraz, y, biały. E, do tego, e, ma uniwersalny gwint E dwadzieścia siedem, e, dzięki czemu można wymienić źródło światła, a kosztuje tylko dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć.
O tej porze roku kolorowych akcentów nigdy za wiele. Takie kolorowe świeczniki możecie dorwać za cztery dziewięćdziesiąt pięć.
Za jedenaście dziewięćdziesiąt pięć możecie też kupić taką szklankę, e, o podwójnej ściance. E, świetnie nadaje się do napojów, e, gorących, kawy, herbaty, ale też będzie ładnie wyglądać, gdy będziemy serwować napoje zimne.
A obok szklanek zobaczyłyśmy taki szklany czajnik na herbatę i muszę przyznać, że jest to świetna opcja, dlatego że ma właśnie taki duży otwór, do którego również zmieszczą się owoce oraz kostki lodu, gdybyśmy mieli ochotę na herbatkę mrożoną.
Na dziale z obrusami znalazłam takie, które pasują do mojego wnętrza i na mój stół. Te obrusy o wymiarach metr czterdzieści na dwa pięćdziesiąt możecie kupić w czterech wersjach kolorystycznych. Zwrócę Wam uwagę na bardzo dobry skład. E, otóż, e, mamy tutaj dziewięćdziesiąt procent bawełny i dziesięć procent lnu. Mam wrażenie, że półek do przechowywania nigdy nie jest, e, za dużo. A ten bambusowy wózek o wymiarach trzydzieści sześć na piętnaście i wysokości siedemdziesiąt dwa i pół centymetra sprawdzi się idealnie w małych pomieszczeniach. Wózek posiada kółka, a te posiadają hamulec. No i za tego łatwego w przenoszeniu pomocnika zapłacicie czterdzieści cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. No i teraz coś stylowego, ale jednocześnie taniego, dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Tyle kosztuje to dekoracyjne, ceramiczne naczynie z drewnianą pokrywką. Z tego co widzę, dostępne są dwa kolory, taki beżowy i zielony.
A może skarbonka zwierzak, na przykład dinozaur, tygrys albo jednorożec? E, Z tego co widzę w gazetce jest też dostępna świnka oraz walizka, ale tego u nas nie było. A skarbonka kosztuje siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć.
Owocowych tematów w Action jest naprawdę sporo w tym sezonie. Tym razem pokazuję Wam, e, lampy, lampki właściwie za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć, e, w trzech kształtach. Mamy tutaj cytrynę, truskawkę i jabłko. trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć, tyle zapłacisz za drewniany stolik, e, pomocniczy. Średnica tego stolika to jest czterdzieści centymetrów, wysokość czterdzieści pięć. Dostępny jest w trzech kolorach: czarny, groszkowy i biały.
Dla osób, które latem potrzebują schować się w cieniu, mam fajną propozycję. Parasol zginany o stu osiemdziesięciu centymetrach średnicy za jedyne czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest on, e, łatwy do ustawienia w różnych pozycjach, łatwy do przenoszenia w dołączonej torbie oraz chroni przed promieniowaniem U V trzydzieści. Jest dostępny w różnych kolorach: niebieski, zielony, pomarańczowy oraz żółty, jak ten na nagraniu. Kolejny parasol, ale o trochę mniejszej średnicy, Parasol Chill z ochroną U V pięćdziesiąt plus, również dostępny w różnych kolorach. I jak podaje producent na stronie, jest to parasol w wesołych kolorach, który dotrzyma Ci towarzystwa w słoneczny dzień. Dzięki temu nawet największe upały będą Ci przyjemnie chłodne. A kosztuje on jedynie dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Myślę, że w taki upał jak teraz należy się też zastanowić nad tym urządzeniem. Jest to taki talerz, patera chłodząca. E, do środka, e, daje się taki wkład, e, chłodzący. No i to powoduje, że utrzymana zostaje taka chłodna temperatura potraw, które na tej paterze postawimy. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć to jest cena, a średnica tej patery to jest trzydzieści dwa centymetry. No i wygląda dość stylowo. Tuż obok stał taki potrójny dozownik do lemoniady lub innych zimnych napojów. Kosztuje czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć i jest wykonany ze szkła. Każdy z tych dzbanków ma pojemność półtora litra. No myślę sobie, że jest to fajny produkt na przyjęcia lub gdy mamy dużą rodzinę i każdy lubi co innego. W oko wpadły nam także bardzo stylowe, naszym zdaniem, ręczniki plażowe, e, które na pierwszy rzut oka wyglądają, jakby były, e, uszyte z lnu, jednak to jest sto procent bawełna. E, kosztują siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć i są dostępne w czterech wariantach kolorystycznych.
Nieczęsto się to zdarza, ale tym razem stacjonarnie dostępna była cała kolekcja we wszystkich wariantach. A mowa tutaj o tej słynnej misce, e, z grafiką owoców. Mamy tutaj, e, podejrzewam, że jakieś wiśnie, cytrynki, pomarańcze oraz winogrona. Miski są świetne, bardzo wesołe, idealne na lato. E, są wyprodukowane z porcelany New Bone, czyli bardziej jest wytrzymała i lżejsza niż tradycyjna porcelana. Ich pojemność tych większych to sześćset mililitrów, no i można je piec w temperaturze do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. I można także używać w kuchence mikrofalowej. A pojemność tych mniejszych miseczek to dwieście trzydzieści mililitrów.
Masz ogród, działkę i psa, koniecznie kup mu basen. Ten ma wymiary, e, metr dwadzieścia na trzydzieści centymetrów, kosztuje sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i jest dostępny w dwóch kolorach, niebieskim i czerwonym, chociaż u nas w sklepie był tylko niebieski. No i tamten był przeznaczony dla psa dużego, ale jeżeli masz, e, małego pupila, no to też kupisz dla niego basen za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A jeżeli na plaży lub w parku chcesz się osłonić przed wiatrem lub słońcem, możesz to zrobić w namiocie, który jest dostępny w różnych wersjach kolorystycznych: żółty, czerwony, błękitny lub czarny. Jego wymiary to metr osiemdziesiąt na metr dwadzieścia pięć na osiemdziesiąt trzy centymetry.
Jest to namiot, który chroni przed promieniowaniem U V. Współczynnik ochrony to trzydzieści, a kupisz go za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. W promocji tego dnia jest też powiększające lusterko do makijażu z oświetleniem, e, które kosztuje dziewiętnaście czterdzieści dziewięć i które powiększa aż pięć razy.
Na końcu przy kasach wpadłyśmy na dział cały z wiatrakami. Cały dział różnych wiatraków na ochłodę w te ciepłe, upalne dni. Także każdy może sobie znaleźć wiatrak odpowiadający jego potrzebom. Są duże wiatraki domowe o mocy czterdziestu pięciu watów. Są takie mniejsze wiatraki, tak zwane do ręki. Są wachlarze, są wiatraki, które także pryskają wodą, także naprawdę każdy znajdzie wiatraczek dla siebie. No i na tym nasza wędrówka po Action się kończy. Dajcie znać, czy coś wpadło Wam w oko i czy udacie się na zakupy do tego sklepu.